Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekier, Denis Załęcki, witaj.
Siemanko.
Dużo się działo w ostatnim czasie, jeśli chodzi o twoją... No w sumie zawsze się dzieje dużo, jeśli chodzi o twoją osobę, a teraz się działo jeszcze więcej.
Tak.
No i jak ty to widzisz teraz? No bo wczoraj też wyszły pewne informacje, które stawiają troszeczkę w innym świetle tą całą sytuację.
Tak, wczoraj wyszły informacje, że Magda była kobieta Boxdela, lubi psuć. To jest tak, przyjaźniła się z pewną kobietą, która miała męża, była z nią przyjaciółką, widywała też jej dziecko, na herbatki tu to pomieszkiwała. No i co? No i wyruchała się z jej facetem.
Jaka historia.
Ja wam mówiłem, jest to zwykła to napisałem na tam TikToku, ktoś tam to wstawił, bo ja nie używam TikToka i tak dalej, tylko czasem tam obserwuję, co mi ktoś tam wyśle. Mówiłem, że coś takiego jest, ale nie chciałem, ktoś mi doradził, Denis, niech się wszyscy wystrzelają w 2-3 tygodnie i ty ruszy na grube info, nie? No to poczekałem, to wyszło, ale przedstawię wam takie dowody za 2-3 tygodnie. Robię taki film z pewnym chłopakiem, który zaraz wraca, że Magdę postawię w takim świetle, że po prostu jak teraz jest, to teraz będzie
Arcy.
arcy, która psuje ludziom rodziny, która się przyczyniła do czegoś, do wielkiej tragedii w życiu czyjejś i to jest bardzo zła osoba i po prostu to jest masakra, to jest zwykła bez godności, bez zasad, nie?
Czyli jeśli chodzi o Magdę, to więcej jest takich sytuacji, tak? Takich historii.
Jest tyle takiej sytuacji, że masakra, nie? Ale też wiem, że osoby z tego kręgu jej dopowiadały, jej podpowiadały i też te osoby będę uderzał. Mam takie informacje, ziomek, że jestem w stanie
A wiesz kto?
bliskie mi osoby. I tobie też pewnie.
Okej, dobra. A powiedz mi, jak to stawia sprawę, jeśli chodzi o twoją przyjaźń czy koleżeństwo z Boxdelem, z Ferrarim, bandę, Zony?
Z Ferrarim normalnie gadam i tak dalej, będziemy gadać. Z Zonem to wiadomo, nigdy nie miałem kontaktu, ale lubimy się i tak dalej, bo Zony zajebisty gość, zresztą Ferrari tak samo. A jeśli chodzi o Boxdela, to zobaczymy, nie? Zobaczymy, bo dużo się dowiedziałem. Jeśli okaże się to prawdą, no to się pogniewamy troszeczkę bardzo. Nie chcę za dużo mówić. Ja też muszę sobie z Boxdelem się spotkać, też sobie powyjaśniać, bo na telefonie nie będę nic z nim ten, bo lubi nagrywać. <laughs> No.
<laughs>
A to są sprawy, a ten film puszczam po prostu przy prawniku, bo nie chcę mieć później jakichś zarzutów, czy jakichś niepotrzebnych.
No teraz tego jest łatwo teraz o to, nie?
To jest chwila, moment i masz zarzuty i tyle, i hajs będzie trzeba bulić, nie?
A w tym materiale też będzie coś o Boxdelu? Bo jak on był z Magdą, no to chyba ciężko, żeby nie było, nie?
Wiesz co? Jest pewien temat. Jak poruszę ten temat, to no wywoła się straszna lawina, wiesz? Nie wiem, czy aż tak bym chciał.
Zobaczymy, to wszystko zobaczymy, naprawdę muszę pogadać z Boxdelem. Jak z nim pogadam, to będę wiedział, a jak się okaże to prawdą, no to nie będę się gryzł, nie?
No
I ja tak jak mówiłem, ja mu mówiłem, ja mu pisałem, że to zwykły szon i tak dalej. Pisałem mu mniej więcej, chociaż nie powinienem tego pisać, bo wiem, co można z tym później zrobić. Nie odzywał się, no to jego problem, no dzisiaj się odezwał, ale to mi już się może nie chcieć tego wyjaśniać. Tak, no był czas, chciałem się spotkać, porozmawiać, no ale no nie miał takiej ochoty, a wiedział jak jest, nie?
ja też jak gadamy w cztery oczy, to też potrafię to powiedzieć publicznie, jak do wczorajszego momentu, no to ta sytuacja twoja z Magdą wyglądała inaczej.
Tak.
Od wczoraj wygląda inaczej, tak jak, że też tutaj honor zwracam, nie? Ja też potrafię, wiesz, jak pogadamy gdzieś tam w cztery oczy, to też potrafię powiedzieć co innego, no i zdziwiłem się, nie?
Dzięki. No.
Myślałem, że Magda troszeczkę inaczej, jak to przedstawiła na początku, to inaczej to wyglądało, a teraz no tak trochę człowiek stracił jakby,
No strasznie, ale no jest zupełnie inaczej, nie? Naprawdę jest zupełnie inaczej, nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak to wszystko wam powiem, jaka ta Magda jest, nie? To jest bardzo zła dziewczyna. No teraz jest bardzo grube rzeczy, a to, że się naszanuje, to wiemy, ale no nie wiedzieliście, że aż tak, nie?
czy grube rzeczy.
Że aż, jak to jest możliwe. Następna sprawa, jak się można wpierdolić komuś, kto ma dziecko i psuć komuś życie, związek, małżeństwo, szczęśliwe małżeństwo. Weszła do domu z butami, zaprosili ją.
Czy ona się znała w ogóle z żoną Bątkowskiego, tak?
To się na kawki przyjeżdżała przecież do niego. To jest paranoja, nie? No człowieku, no to jest, wyobraź sobie, teraz załóżmy, nie mam hajsu, nie? Wprowadzam się do ciebie do domu, masz żonę i masz dziecko, nie? Ja czasem zostanę z twoim dzieckiem, pogram z twoim synem se gry, z twoją żoną se pogadam, ty później jedziesz, a ja swoją żonę rucham?
A potem jak jadę, to No nie no, stary, to jest w ogóle...
Jak ty sobie wyobrażasz? Jakbyś na mnie spojrzał? No jak na zwykłego łba, nie? No to w ogóle...
Dobra, odbijmy od tych tematów, porozmawiamy o bardziej przyjaznych.
Szkoda dzieci, nie? Szkoda dzieci.
Tutaj miałeś dzisiaj kilku oponentów, z którymi możesz się zmierzyć. Jest Krzysiek Malicha, jest Gracjan, jest Piotrek Halman. No i chyba najbardziej ludzie chcieliby cię zobaczyć z Piotrkiem Halmanem, a ty chyba cały czas do tego Taziego najbardziej, co?
Tak, ja to widzę Taziego, bo Tazy ma 7, 7, 8, tak, Tazy ma 7 albo 8-0, więc ja mu chcę to wszystko zabrać.
Ty widzę, że ty mocno jesteś na niego ten, nie? No i widzę też forma lepsza.
105, 106 kilo takie jeszcze nie miałem, nie? Naprawdę, jak pierdolony, nie?
Szybkość teraz jest mocna?
Naprawdę, jest tlen. Najważniejszy był tlen zawsze, jest luz, jest naprawdę dobrze.
Dobra, powiedz mi co z Labrygą, bo tam sprzeczne informacje. On mówi, że ty się nie chciałeś bić, ty mówisz, że on nie chciał. Jak to w końcu wyglądało, bo on się teraz bije z Michałem Pasternakiem, a też ta walka z tobą jest długo wyczekiwana, tak jak mówiłeś, że to jest, no to jest potencjał na walkę wieczoru, spokojnie.
Tak. Tak, na słuchawce dostał Turski informację od szefa federacji, że Labryga to jest farmazon i nie wiedzą, skąd on to w ogóle wymyśla. Także to go każdy wyjaśnił tak praktycznie, nie? Zwykły farmazoniarz i tyle.
Dobra, Tazi pierwszy,
Tazy pierwszy, Tazy, mam nadzieję, że pierwszy.
a u kogo tutaj widzisz te największe zagrożenie? Bo jest i Marcin Wrzosek, zawodowiec były, jest Gracjan, tak?
Wrzosek i Tyburski. Tak, tu będzie największe zagrożenie moim zdaniem, ale nie takie, że jakoś mi bardzo mocno zagrożą. Nie teraz, na pewno nie w tej formie, co jestem. Jeszcze 3 miesiące temu jeszcze może coś tam, ale teraz już na pewno nie.
A jak na Piotrka Halmana patrzysz, to masz do niego złość, czy bardziej się śmiejesz, jak na niego patrzysz?
Nie no, śmieję się bardziej, zwała z niego, nie?
No jakiś jaki niegroźny jest.
Dobra, nie zatrzymuję, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki. Nie, ostatnio jak rozmawialiśmy tutaj, powiedziałeś, że właśnie jesteś po to, żeby tych gitów wyjaśniać, żeby ich odkręcać i tak dalej, ale dzisiaj miałeś naprzeciwko siebie Denisa Załęckiego i w ogóle nie poddymiałeś do niego.
Ale wiesz, no to by trochę też było niesmaczne, jakbym ubierał tę koszulkę,
Jakby policja <laughs> poddymiała.
dobra, to by było, wiesz, no to jest wtedy, wiesz, to tak jak policjant bezbronnego, wiesz.
<laughs> Ale już jesteś policjantem, teraz możesz być, wiesz, takim złym policjantem.
<laughs> Pan to...
Bo zawsze jest ten dobry, tak, ale zawsze był ten dobry policjant i zły, nie?
No, taki był film, Zły Porucznik, no. Ta, Zły Porucznik, taki film.
To ty dzisiaj miałeś być tym złym policjantem, a byłeś tym dobrym.
Kurde, nie wiem, czy jest to, wiesz, to by... Nie czułem tego, żebym miał... Jest...
Żeby to na siłę było, tak?
Kurde, bardziej w sensie, wiesz, jakiś tam sobie wyobraziłem, że wiesz, ja tu się nie daję, niż że wiesz, no nie, no dziwnie by to było jakby...
Ale nikt cię nie atakował dzisiaj, dzisiaj tak spokojnie było. Family friendly program.
No w ogóle chyba te friki też trochę jednak mniej tej patologii jest, czy nie? Tak ty śledzisz to bardziej na bieżąco.
Znaczy zależy gdzie, no jak trzeba to jest, jak nie ma to...
No w Prime jest <coughs> może trochę więcej, a tutaj jest tak jak się chyba o tej narodowej jest trochę...
No ale dlatego się Prime dobrze ogląda. Bo to o to chodzi, nie? Jak chcesz na przykład, nie, jak chcesz zobaczyć mecz piłki nożnej, to chcesz zobaczyć ostre spotkanie, dużo goli, a nie jałowy mecz, nie?
No ale wiesz, ja lubię ja lubię takie czasem, wiesz, jak są jakieś uszczypliwości, nawet przekleństwa uszczypliwości, wiesz, za wbijanie jakichś szpilek, czasem nawet, wiesz, pokrzczenie, ale jak już dwóch na siebie krzyczy i się przekrzykuje i wiesz,
To gdzie wady? Gdzie wady?
to wtedy, wiesz, to wtedy ciężko jest to, wiesz.
No ale dzisiaj ani się nikt nie przekrzykiwał, ani nie było tych szpileczek za bardzo.
No właśnie, nie, no to wtedy właśnie to nie do końca, wiesz, żeby, wiesz, taką hamówę, wiesz, no ja taki mam teraz styl, że bardziej z dystansem staram się, wiesz.